I kto ma te pieniądze?
Ja mam.
Tak? Także Bogdan się ubieraj.
I ty podpuszczę się go.
Dobra.
I wypadł.
Przy, wybie...
Wypadł. Wypadł, bo podpuszczę się go. On jego podpuszcza.
Tak.
Rafał mówi, że ma trzy tysiące, ma. Na koncie ma. No to chodź.
Tylko pięćset złotych ci dali na pewno dzisiaj?
Tak.
No to chodź do tego banku. To zaraz pójdę.
Gdzie jest ta umowa?
Pójdę.
Tu nic nie widzę.
Szukaj. Szukaj do umowy.
To są jakieś stare papierki.
Nie ten. Ten jest. A to nie te. Czekaj, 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 Rafał.
Dostałeś dzisiaj emeryturę?
Tylko...
Tak.
Czekaj, nie te. Czekaj.
Ty gościa, ty nic mi tu nie dawaj.
Czekaj, misiu. Czekaj, czekaj, Rafał, poczekaj, poczekaj. On u mnie zarobił.
Także pokaż kieszenie. No ale czemu?
Weź się, on ma pieniądze przy sobie.
Co masz? Pokaż. Masz te pięć tysięcy, co ci dali?
Tak.
pięć tysięcy masz, czy pięćset złotych?
Tak.
O, masz pięć tysięcy, tak? Dobra.
Ja nic nie brałem od niego.
Pokaż. Dobra.
Ja nie chcę.
Tu zobacz, o.
Dobra, daj mu dwieście złotych na pożegnanie dla kolegi.
Patrz. Patrz.
Cicho, nie pokazuj, kurwa, jest mi.
Widzisz? I teraz gada, że nie.
dwadzieścia złotych?
A ile mówisz?
dwieście, żebyś mu dał.
Więcej nie dawaj. Nie dawaj. Ja pokazałem na pałka. Ja cię kurwa weź kłamał.
Weź przelicz, ile tam jest. Pokaż te pieniądze.
Nie wiem, ja nie wiem nawet.
A? Widzisz, że kłamiesz? Magda, kłamiesz.
Odejdź ode mnie ty.
Złodzieju. Patrz, imię, nazwisko, zobacz.
Złodzieju.
On?
Co?
Zobacz, tu papier idzie.
Gośka, o co ci kurwa chodzi, co?
Zobacz, imię, nazwisko to on. Widzisz, nie kłamiesz? Trzy tysiące.
Masz klucze od mieszkania? Masz klucze od mieszkania?
A, jeszcze klucz nie oddaj, czekaj.
Oddaj. Oddaj. Już nie będziesz tu. A kurwa.
Pokaż, ile tam jest, pokaż.
Nie wiem, co mi to zrobił powiedzieć.
Poczekaj.
I się kłamie, chuj?
Tysiąc.
Odejdź ode mnie.
Ja papierek mam wszystko.
Tysiąc pięćset.
Teraz wam pokażę to. Ja kłamę? Skąd mam papiery, Teo? Jak nie ty?
Nie, no to gdzieś będzie z dwa tysiące.
No co ty gadasz?
Ale ty nie będziesz kradł.
Policz dobrze.
A to kurwa to wszystkim chodzi do chuja.
No wziąłeś kredyt.
Przecież ja oddaję pieniądze, od, od, oddam.
Ale kto cię namówił do tego kredytu?
A on to Bodzio.
On cię namówił do tego kredytu?
A jak?
No to ale po co ci ten kredyt? Na co ci te pieniądze?
Że on kazał.
Ale po co mu te pieniądze?
No chciałem.
No jak chciał?
On pójdzie siedzieć.
On na to by sam nie wpadł.
On pójdzie siedzieć. Ja pójdę zgłoszę na policję. I już ja idę na psy. Wychodź stąd. Już wypieraj.
Ile tam tych pieniędzy jest?
Wypieraj stąd.
Cztery, cztery, coś osiemset to się
Cztery sześćset jest.
A
chyba cztery, sześć.
A gdzie reszta kasy?
ty jak, jak planiesz?
Co?
Gdzie reszta kasy?
A myśmy kupuje, zakupy robiliśmy.
Tyle tu jest. Ale tyle tu jest. dwieście przepuścił czterysta, no.
dwieście przypuścił? Na co?
dwieście, później czterysta z renty, no.
Co z renty? Przecież on tysiąc złotych emerytury jeszcze dzisiaj dostał.
Rafał, zobacz.
No to ja ci mówię, że gdzieś czterysta przepuścił, więcej nie.
Co?
Nie, nie, on nie dostał.
A gdzie tysiąc złotych z emerytury dzisiejszej?
To ile policzyłeś?
Gośka, kurwa, przestań pierdolić idziemy.
To ile policzyłeś, Rafał?
Patrz ile, pa. Patrz ile jest.
Ja, ja spłacę to.
Teraz pokażę to.
Ja wszystko spłacę, kurwa.
Co ty kurwa jego na pinie wjebałeś? On pójdzie siedzieć, a ty kurwa, ja tylko się psy to. Już się Rafał, ja zgłosił psy.
Pokaż, pokaż, ja przeliczę.
Teraz na policję idę. Nie kurwo, już ja się go wyjebać.
dwieście,
Teraz ja.
No to to Rafał policz, bo to w banku by się nie pomylili.
pięćset, pięćset, czekaj. Powoli trzeba policzyć.
No.
pięćset,
Czekaj, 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 nie, nie.
Odejdź ode mnie.
osiemset, dziewięćset, tysiąc,
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
tysiąc dwieście, tysiąc czterysta,
Wypierdalaj. A ta pokażę coś, co ta paragon masz.
tysiąc sześćset, tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset,
Patrz ile masz. Tylko kanony. Ja pokażę to. To ty kurwa chciał on wyjebać.
No.
A ja pokażę to.
Dwa.
dwa tysiące, dwa sto, dwa, dwa dwieście, dwa trzysta, dwa czterysta, dwa pięćset,
No. Dwa dwieście. No.
To się pierdolę.
Sześćset.
dwa sześćset, dwa siedemset, dwa osiemset, dwa dziewięćset, trzy tysiące,
Dobrze. O, tamte odkłady dalej.
trzy tysiące sto, trzy tysiące dwieście, trzy tysiące trzysta, trzy tysiące czterysta, trzy tysiące pięćset, trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset,
Nie. Nie odłoży. To nie twoje. To nie twoje, że mam odważyć. Ja pokażę paragon.
trzy dziewięćset, cztery sto,
Patrz ile masz. Patrz ile kurwa masz.
cztery
Trzy
Dobra, kurwa,
dwa,
tysiące.
skąd, kurwa? Bo ci zaraz zajebie, kurwa, pizdu.
cztery dwa, cztery cztery, cztery pięć,
Daj, pokażę to.
cztery, pięć.
Co?
No.
Co pokażesz?
pięć, pięć i pół tysiąca tu jest, no. Czyli pięćset złotych z emerytury już przejebane, tak? Na co pięćset złotych przejebaliście?
Na papierosy, na piwo, wódkę.
pięćset złotych?
No prawie.
W jeden dzień?
Co? Zaraz pieniądze moje?
Jedzenie kupiłem.
Jakie jedzenie ty kupiłeś?
Kurwa, zostaw to, kurwa.
Masz.
Kupowałem tutaj gdzieś tu.
Kurwa, ty coś mi tu śmierdzi. No jak, kurwa, coś...
No, no nic nie wziąłem, Rafał.
Ty zobacz.
Nic.
pięćset złotych w jeden dzień?
Niuniu.
Ile dostałeś emerytury dzisiaj?
Papierosy dwie paczki.
Tysiąc złotych.
tysiąc złotych. No to pięćset złotych w jeden dzień.
Papierosy, kurwa, dwie paczki.
On kłamie, on nie kłamie.
Telefon, no taki telefon.
A weź, ja, ja nie wiem, co z nim zrobić.
Że kłamią.
Rafał, ja nie wiem, co z nim zrobić z tym telefonem.
Kłamiesz, kurwo.
Zanieść go z powrotem. On
A, a zakupy? A zakupy?
Wyjdź, Gosia, na chwilę, wyjdź, bo tu musimy załatwić. Zaraz przyjdziesz, wyjdź na chwilę. Poczekaj, idź, Gosia, na chwilę, wyjdź. Połóż to, zostaw ładnie, że ten.
Nie.
Idź na chwilę do domu, ja zaraz, bo tu za dużo krzyczysz. Wyjdź na chwilę, Gosiu.
Nie. Nie chuja. Ja dzwonię na psy i teraz pokażę. Co? Janka, wiesz ty, kurwo. Tyle zadzwonię psy.
Ja swoje pieniądze oddam.
Odeż ty reszta jemu, no Janka.
Kurwa, jaki dokładnie, to kurwa.
A Janka chuja nie ból. Ja jestem z Jankiem i ty.
Dobra, idź, Bogdan, masz, zostawiłeś klucz od domu?
No.
Już tu nie masz prawa przychodzić.
Dobrze.
Proszę. On chce, kurwa, kra.
I co, bo, co Janek, kurwa? Chciałeś być, kurwa, bogaty? No słucham cię, o co chodzi, powiedz mi.
Nie wiem.
E, on chciał, e, posłuchaj, na mój koszt, na niego koszt. Rafał, posłuchaj. On kiedy zaspadził, zobacz ile, patrz. Jedna rata.
Kto tam?
No ja jeszcze raz.
Kto tam?
Daj mi to dwieście czy nie?
Ty, jak wy już pięćset dzisiaj przyjebaliście.
Nie, nie, nie.
On nie chodzi, gościa.
Eee, posłuchaj. Teraz rata jest tu.
Idź, Gośka, na chwilę do domu, wyjdź. Na chwilę, zaraz przyjdziesz, wyjdź na chwilę, bo ja chcę z Jankiem pogadać, rozumiesz? Siadaj tu, ja zaraz, zaraz cię wpuszczę, wyjdź na chwilę. Idź na chwilę do domu, na podczeczenie idź, ja zaraz...
Tak, a pójdę na pierdolę kupę. Tak? A jego nie puszczę. Dalej. Tak?
To chciałeś wziąć ten kredyt, czy nie?
No tak z początku chciałem.
Ale on cię namawiał?
Nie tak powiedział, tak myślał, byli koło banku, myślał, mówię, a, ja spłacę ten dług.
Ale nie, ty nie wpadłeś na ten pomysł, tylko on.
Nie. Nie płacę w ogóle.
Oj. Po co ci, po co ci Janek te pieniądze? Zaraz przyjdziesz, czekaj. No, no to zaraz, poczekaj.
Kurwa, jest po prostu dzwonków pierdolony.
No to już Bogdana nie będzie, gościu nie będzie przychodzić. Weź jej te wino oddaj, gdzie ona ma te wino? Kurwa. O Jezu, już to wrzeszczy, kurwa.
Kurwa, kurwa krzyczysz do chuja.
Koniec, kurwa, z tym Bogdanem i z tobą, kurwa, koniec będzie. Janek będzie...
Jakoś tu głupie wyszło tu.
Bogdan nie jest twoim przyjacielem, wiesz?
Tak?
Bogdan nie jest twoim przyjacielem.
To sam nie wiem.
No kurwa, Janek, pięć tysięcy, ale po co ci te pięć tysięcy?
No mówili mi, no. Ale jestem słaby wiary.
Ty Bogdan... Ale chuj, ten kredyt to ja nie wiem, może sobie zatrzymasz, to... Ale ty tak otrzymasz te pieniądze w portfelu?
No w tej chwili tak. No chciałem mieć przyjaciół. No niestety nie wyszło.